Witam was serdecznie, ziomeczki, w nowym filmiku, w którym otwieramy
Pixel Boxa z marca.
z marca, zgadza się. I dzisiaj jest wyjątkowy odcinek, ponieważ dołącza do mnie Janek. Janek z kanału W Wolnej Chwili. I Janek tutaj <laughs> lokowanie produktu, powiedz, bo ja się zastanawiam i widzowie na pewno też się zastanawiają, czym zajmuje się kanał W Wolnej Chwili, Janek.
Obecnie
Zajmujemy się podcastami.
Podcastami.
Jeśli zajmował się wcześniej
Ktoś nie wie, w wolnej chwili.
W wolnej chwili
było kanałem rozrywkowym, popularno-naukowym, którym mój dobry przyjaciel i Krzysztof.
Trochę. Był Paweł.
obecnie został Krzysztof
I Janek. Ja zastąpiłem Pawła. Przepraszam, Paweł.
I najwyraźniej teraz kanał Lakarnum też zostaje przejęty przez Janka. Zaczyna się coraz częściej tutaj pojawiać. No dobrze, więc dzisiaj otwieramy Pixel Boxa z marca.
Tak.
Janek, powiedz mi, czy masz jakieś pojęcie, jaki może być motyw marca?
Tak.
Bo zawsze jest jakiś motyw Pixel Boxa, prawda?
O mój Boże.
Związany z premierami na przykład Marvela, DC i tak dalej.
W marcu był Kapitan Marvel. Była Kapitan Marvel.
O, Kapitan Marvel, rzeczywiście. Ja jeszcze nie widziałem. Wy możecie napisać oczywiście w komentarzach, co uważacie o nowym Kapitanie Marvel.
Wiesz co, powiem tak.
Kapitan Marvel.
Będę szczery z tobą. Oglądam twoje Pixel Boxy i to głównie dlatego, że jestem strasznie ciekaw, co jest w środku.
<laughs>
Jaki jest motyw. I ja obstawiam, że to jest Kapitan Marvel, ale oglądając twoje filmiki, mogę się rozczarować.
No, prawdopodobnie to nie jest Kapitan Marvel.
Tak.
Janek właśnie przyznał, że ogląda moje Pixel Boxy. Jest to jedyną osobą, która to robi.
Tak.
<laughs>
To jest ten twój nożyk, który był na kajakach z nami wtedy.
O Jezu, legendarne kajaki z Jankiem.
Legendarne kajaki, człowiek małpa wywrócił człowieka Lakarnuma na kajakach.
Jakby byli jesteście nowi widzowie, już znana jest historia z tego, jak byłem na kajakach i Janek wywrócił mój kajak.
Człowiek małpa to ja, zgadza się. Za każdym razem podoba mi się to, jak bezcześcisz ten box i robisz tak.
Jakbym gwałcił.
Po prostu za każdym razem. O mój Boże, nie! O mój Boże.
Mi się bardzo nie podoba, że w tym miesiącu Pixel Box jest bardzo leciutki. To mi się bardzo nie podoba.
Rzeczywiście jest bardzo... Ja nie wiem, ile wcześniej ważył, ale...
Z reguły są ciężkie wypełnione po brzegi. Ten jest tak do połowy wypełniony.
Nie patrz, nie patrz, to ty masz być zaskoczony i ja mam otwierać.
Dobra, nie, ja nie patrzę, dobrze.
Słuchajcie, czyli tak, ja najpierw otwieram.
Okej, dobra. <laughs> Coś musiało się wydarzyć. Coś musiało się wydarzyć.
Witaj, geeku! Marcowy Pixel Box pełen jest magii i fantastycznych gadżetów, które ucieszą niejednego fana Harry'ego Pottera czy Gry o Tron.
O, to trafili z tym kapitanem Marvel. Blisko byliśmy, blisko.
Panowie z Pixelbox, gratulacje.
<laughs>
<laughs> Pozdrawiamy ekipa Pixelbox. My też również pozdrawiamy, dziękujemy bardzo. Do widzenia.
No to była ta rzecz.
Zapomniałem, Boże.
<laughs> I tak to jest, jak się pracuje z osobami naprawdę nieprofesjonalnymi. Zero profesjonalizmu, zero.
Z osobami poniżej 50 tysięcy subskrypcji. Jedna kartka, nie przeciąłem jej wcześniej. Pierwsza rzecz, jaką znajdziesz w tym Pixel Boxie, jest lub Pixel Tix albo Pixel Mini.
Lub Pixel Tease.
Notatnik na tajemne zaklęcia, czyli licencjonowany zeszyt z motywem z Harry'ego Pottera.
Kocham dostawać zeszyty. Akurat zeszyty są jedną z tych rzeczy, które lubię dostawać akurat w Pixel Boxach.
I teraz... O mój Boże, to mapa Huncwotów.
Bo można wykorzystać te zeszyty, naprawdę. Nie są rzeczą, którą się rzuca na szafkę i która leży przez resztę życia.
Lumos Maxima.
Nikt się nie dostanie do tego zeszytu, bo masz dwie gumki. Nie jedną, masz dwie gumki.
No to jest fajne, to jest akurat fajne z tymi gumkami. One są jakby połączone. The fuck?
Żuber? Nie potrafię odróżnić, czy to są dwa zeszyty?
Chwila, co to jest? Tutaj jest napisane Lumos Maxima, czyli zaklęcie.
A tu jest Wingardium Leviosa, Swish and the Flick.
O, to jest fajne. To jest tu macie ruchy, które powinno się wykonywać, żeby zrobić jakieś zaklęcie typu Ascendio, Expelliarmus, Revelio, Hervicus, Lumos i tak dalej.
O mój Boże, rzeczywiście! Ale to jest A tu jest... A jak otworzysz, otwórz zeszyt. Błagam, otwórz zeszyt. Widzisz? Macie ruchy, które powinni się wykonać różdżką, żeby wykonać dane zaklęcie.
Descendio, Reparo, Confundus, Lumos, Revelio,
Łosie, jelenie, sarny, dziki.
Ej, serio, to jest tak mega zajebiste.
Reparo. Fair enough. I tutaj dwa zeszyty, rozumiem.
Tak, to są dwa zeszyty.
Mamy dwa zeszyty plus gumkę z napisem, że to jest Harry Potter, notebook oficjalny i tak dalej, bo to jest oczywiście wszystko licencjonowane przez Warner Brothers.
Tak. Ale to jest mega.
Ja zadowolony jesteś, Boże.
No właśnie.
Bardziej niż ja. Okej, to jest fajne. I plus zeszyty mają twarde okładki kartonowe, więc też spoko.
Gdybym tylko miał różdżkę.
Kurde, to ładnie wygląda, nie?
Nie mam różdżki. Właśnie, to zajebiście wygląda.
To ładnie wygląda, tak. Spójrz na kamerze, jak wygląda. Dobra, następna rzecz.
Ta kartka. Królewskie odznaczenie. Licencjonowana replika broszki królewskiej namiestnika z serii Gry o Tron.
O jest ta broszka z gry o Tron, którą nosił Tyrion. Tyrion Lannister. To jest akurat fajna rzecz. To jest akurat fajna rzecz.
Broszka? Ale wiesz, co jest problemem? Że ja nigdy
Nie oglądałeś gry o Tron?
nie oglądałem. Znaczy, obejrzałem pierwszy odcinek, po połowie stwierdziłem, że nie. I jeszcze nie jestem na to gotowy.
Fair enough.
Albo nie, w ogóle nie jestem gotowy.
<laughs>
I szukam. O Boże, znalazłem broszkę.
Ale w każdym razie broszka jest ważną rzeczą, ponieważ nosił ją Boromir, a potem Tyrion Lannister.
Znalazłem broszkę.
Pokaż ją, pokaż ją. O, jest, ta broszka jest zajebista.
No właśnie, tak patrzę i teraz naprawdę, to jeśli ktoś naprawdę ogląda Grę o Tron, jest wielkim fanem, stwierdzam, że to jest naprawdę fajna rzecz.
Ja nie jestem wielkim fanem, ale to jest no ważna rzecz. Hand of the King.
Naprawdę jestem...
Okej, nie umiem. Wow, fuck, zepsułem opakowanie, dobra.
Za każdym razem tak jest. W sensie, tak to jest zapakowane.
Za każdym...
W sensie, to jest...
Czy to jest...
Jeśli to jest broszka...
God... Nie, to jest metal. Okej, fajnie.
Spytam?
Metal. Bajerek.
Wow!
Broszka wygląda w ten sposób, czyli dosłownie kopia, replika z gry o Tron. Janek, teraz zostajesz namiestnikiem Lakarnuma.
Czy to jest tak, że będziesz musiał przebić mi t-shirt, będziesz musiał?
<laughs> Nie ma czym się chwalić. Sutek. To jest sutek.
Nie, nie.
Dobra, jesteś oficjalnie namiestnikiem Lakarnuma, gratuluję.
Drugą broszką... Pierwszą broszką, jaką dostałem, to jest moja druga broszka, jaką dostałem w swoim życiu.
To jest... Okej, dobra.
Moją pierwszą broszką jest moja absolwentka mojej uczelni. Więc cieszę się, że pierwsza jest mojej uczelni, a druga jest właśnie z rodu...
Tak?
Jakiego rodu?
Lannisterów, to jest Lannisterów.
Lannisterów. No.
Będę teraz nosił codziennie to.
Jestem pewny, słuchajcie, ja będę dla was update'ował, czy Paweł nosi to codziennie, czy nie. Słuchaj, z trzeciej będziesz bardziej zadowolony niż z drugiej, która była, czyli to, co ja mam.
Kufel na piwo. No, dobra, dawaj, co jest trzecie?
Nie, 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 nie. Trzecia, pamiątka rodowa, czyli licencjonowana torba z gry o Tron w jednym z trzech modeli. I teraz słuchaj, co to jest. Popatrz. Zobacz, jaka to jest torba. To jest nereczka. A ty uwielbiasz nereczki. Ja wiem o tym.
Jak ja kocham nereczki.
Dla ciebie otworzę i tobie zapakuję i tak położę na szyi.
To jest naprawdę nerka? To jest... Nie, to nie jest nerka, to jest takie...
To jest nerka, tak się chodzi w nerce, tylko tych bardziej prestiżowych.
To takie na bok.
Tak wyglądają bardziej prestiżowe nerki.
Nie na klatce piersiowej, tylko tak na bok.
Tak, tak na bok, ale jeśli wiesz, jeśli ktoś chce bardziej chodzić jak taki pies Bernardyn, który ratuje w Szwajcarii <laughs> ludzi, którzy wiesz, tak, dokładnie tak, to tak powinieneś chodzić w tym.
<laughs> Z takim butlą na szyi. Nie, ale chwila, ty jesteś teraz naszym motywem przewodnim gry o Tron, masz też broszkę, więc ty musisz założyć to.
Czy ja muszę założyć to?
Pokaż do kamery. Tutaj jest... To jest symbol rodu Lannisterów. Lew. Okej.
Czyli ja jestem dzisiaj manekinem, na którym wszystko się zawiesza.
Naszym modelem. Myśl sobie, że jesteś modelem, okej? <laughs> Nie, to musisz sobie rozluźnić i pod ramię założyć, jak Seba Gała.
Nie, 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 nie. Ja wolę tak. Ja wolę tak.
Ona jest idealnego rozmiaru, żeby nosić puszkę piwa. Myślę, że to o to chodzi. Myślę, że głównie o to chodzi.
Wiesz co? Dobrze.
Czy dostaniemy jakąś figurkę?
Czwarta rzecz.
Bo ja lubię kolekcjonować figurki. To jest jedna z tych niewielu rzeczy, które lubię w tych Pixel Boxach, szczerze.
Okej, czwarty atrybut, który znajdziesz w tym Pixel Boxie albo Pixel Tease, Pixel Mini. Zbroja poszukiwacza przygód, czyli ekskluzywna koszulka, którą można znaleźć tylko w Pixel Boxie lub Pixel Boxie Mini.
Okej.
Czyli to jest koszulka,
Czyli dostajemy dosłownie wszystko z motywem Gry o Tron, bo Gry o Tron nowy sezon, 8. sezon,
ale zbroja poszukiwacza, czyli...
ostatni sezon Gry o Tron wychodzi już bardzo niedługo.
Podoba mi się to, jak zawsze strzelasz, co to może być. No to zbroja poszukiwacza, co to może być, powiedz mi.
Jezu, poszukiwacz Quidditcha. Poszukiwacz Harry Potter Quidditcha.
O mój Boże, rzeczywiście, masz rację.
Strzelam na to.
O mój Boże, na pewno nie.
O nie, jeju.
Dungeons and Dragon, pamiętasz?
Fair enough, dobra.
Okej, nigdy nie grałem, nigdy nie grałem.
<laughs>
Nie miałem takiej opcji.
Myślałem, że jestem blisko. Myślałem, że... To było takie oczywiste, poszukiwacz Quidditcha. Mech. No Janek, to co, zakładasz?
Piąta rzecz.
<laughs> Piąta rzecz.
Jesteś przygotowany? Bo to jest coś mega. To jest mega. Kostka szczęścia. Czyli dostępna tylko w Pixel Boxie i Pixel Boxie Mini, limitowana przypinka oraz naklejka.
Jak ktoś ogląda Pixel Box moje, to wie, że zawsze są przypinki i naklejki z tym samym wzorem. Jak mówiłem, mamy tutaj przypinkę plus naklejkę, oczywiście ten sam wzór jest zawsze. I to jest po prostu kostka do gry w Dungeons, Dragons, whatever, czyli 20, 30, bla, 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 bla.
Było dobrze, tak.
Mech, mech, jak ktoś lubi, to fajna rzecz. Ja już powtarzam miliardowy raz, mi się to akurat nie podoba.
Dobra, to będziesz trzymał. Dla potomnych.
Dla potomnych, tak, dla tego syna, którego adoptuję w końcu z mężem.
Dla potomnych. I teraz tak, dodatek do Pixel Boxa.
Dodatek, dobra. Czyli <laughs> dodatek oznacza to, że wyczerpaliśmy wartość Pixel-Boxa te 100 zł na te wszystkie rzeczy. Nereczka, koszuleczka tam 30 zł maksymalnie, a sama przypinka myślę, że 3 dych warta, bo metalowa i tak dalej, fajna.
Dodatkowo dostajemy świecącą sowią pocztę, czyli licencjonowana lampka Hedwiga z Harry'ego Pottera.
Okej.
Trochę to na opakowaniu wygląda jak taki duszek. Nie wiem, czy widzicie? Dacie radę teraz zobaczyć jakoś? Trochę to wygląda...
No to wygląda jak duszek, to wygląda jak...
To jak duszek, to nie jest sowa. I teraz problem jest w tym, że ja muszę się dowiedzieć, jak to się otwiera.
Okej, otwieraj, otwieraj, pokażę, jak to wygląda.
O, okej, dobra. A.
Szczerze, jakbyście weszli do mojej sypialni, by się zobaczyli, że mam miliard tych lampek z Pixel Boxów, tych takich nocnych.
I jego sypialnia wygląda tak jak taka właśnie sypialnia z milionem lampek. Jeszcze powiedz, że nie ma baterii.
Oczywiście, że nie ma baterii, to nigdy nie ma baterii. <laughs>
Naprawdę? To jest Hedwiga, która wygląda jak to normalny duszek. Nic więcej.
Nice. To, że to jest przeszklone, to wygląda mega. To jest fajne, że ona siedzi tutaj w środku. Ona pyta, ona tańczy czy co? I to jest tyle z tego Pixel Boxa. Chwila, to może uda nam się, zawsze jakie te baterie w ogóle wchodzą, może uda nam się ogarnąć szybciutko. Ale tutaj rzeczy leży wokół nas. Dobra, udało nam się włożyć baterię do tej lampki, tylko że jest bardzo... Myślę, że to słabe baterie mam po prostu. Ledwie ją widać, musimy wyłączyć światło zupełnie. No, prawie zupełnie. Janek, proszę, ty czyń honory.
3 i 2 i 1.
<laughs> Dobra, nie widać do końca.
To jest... O, lepiej widać, lepiej widać.
Teraz lepiej widać.
Tak mi się wydaje, bo widać właśnie ten front Hedwigi.
Widzicie różnicę? Tak się zapala. To jest nasza lampka nocna cała. <laughs> Okej, może nie daje światła, ale jako gadżet ładne to jest.
Nie, no jasne, w sensie jeden z najlepszych.
Fajne, fajne. Fajne, bardzo fajna rzecz.
Najlepszy gadżet, najlepszy gadżet.
Dobrze, Janek, jak oceniasz naszego marcowego Pixel Boxa?
Uważam, że z tej całej listy notatnik i zaliczmy tą sowę. Zaliczmy tą sowę, jest...
Ta sowa była spoko, ta sowa nie była zła wcale.
Tak, była spoko. W sensie, podejrzewam, ja bym ją trzymał przy łóżku sobie, <laughs> żeby trzymać. Dla samego szpanu, dla samego tego, że jestem fanem Harry'ego Pottera.
Mi się w miarę podobało. Ja jestem fanem gry o Tron, więc nie miałem problemu z tym. A chociaż wolałbym trochę, no więcej Kapitan Marvel mimo wszystko.
Czyli wolałbyś miecz na przykład z gry o Tron. Albo coś, nie wiem, smoka na przykład.
Cały czas jestem zadowolony z tej przypinki, którą Janek ma już tutaj skitrano, żeby ukraść mi ją potem.
<laughs> Nie, nie ukradnę ci.
Namiestnik Lakarnuma.
Przysięgam, że oddam ją.
I dzięki wielkie za oglądanie. Oczywiście pojawimy się, to znaczy ja się pojawię na następnym Pixelboxie, nie wiem, czy Janek się pojawi.
Jeśli ten filmik przebije 1000 łapek w górę, pojawia się w następnym filmiku.
Dzięki wielkie za oglądanie, jak zawsze na koniec zapraszam was na moją grupkę na Facebooku Odrodzenie Bojownicy Lakarnuma, Patronite'a, z koszuleczki i widzimy się w następnym Pixelboxie już za miesiąc. Do zobaczenia.